Słuchajcie, chcieliśmy w tym gronie nieprzypadkowo podsumować tak wstępnie już na początku targi. Nieprzypadkowo dlatego, że miałem okazję dzisiaj być na różnych środowiskach kół łowieckich i nie tylko tych stanowiskach takich typowo środowiskowych, na których nam najbardziej zależało. Nie dość, że tam była wspaniała atmosfera, że ludzie mają wspaniałą wiedzę, mają świadomość swojej misji, ale jeszcze tworzą atmosferę. Bardzo często w naszym gronie tu organizatorów mówiliśmy o skali premium. Ta skala premium się powinna rozlewać. Nie patrzmy przez statystyki, ale no, niech to po prostu zaraża. I dzisiaj jestem porażony, bo dzisiaj miałem troszeczkę więcej czasu, żeby podejść, usiąść, spędzić czas. Jestem naprawdę pod wrażeniem, ale to się też wylewa na ocenę targów właśnie. Przez to, że wy między innymi podjęliście się tego, to jest wysiłek, przyjechaliście, poświęciliście czas, za co serdecznie wielkie dzięki.
Tak samo jak i my. Chcieliśmy serdecznie podziękować, ale przede wszystkim zadać Wam pytanie. Czy jesteście z siebie zadowoleni?
Jak najbardziej, jesteśmy szczęśliwi. Ja mogę powiedzieć za siebie, jestem bardzo szczęśliwy. Ja już głos tracę, ale to też świadczy o tym, jak pracujemy. Wiesz co, ja już byłem pewien, że to wypali, jak tu zaczęli się wystawcy rozstawiać. Już winiarze pobiegli po dziczyznę, z dziczyzny pobiegli po sery. Zaczęło to, wielki bazar był. Ci kupili to, żeby mieć na stoisku. I w sumie o to chodziło.
Ja mam kolejne pytanie. Czy oczekiwania Was przerosły? To, co spotkaliście się?
W pewnym sensie tak. W pewnym sensie tak. Nie do końca byliśmy gotowi na to, co tutaj się wydarzyło.
Przyjdzie pan do jedynki, proszę przyjść do jedynki.
Z jednej strony no, myśleliśmy, żeby to miało jak największy format, ale gdzieś tam pod skórą człowiek miał tą taką nutę niepewności, że no może nie przyjdą jednak, tak? Może gdzieś się pojawią środowiska ekologiczne, te w cudzysłowie ekologiczne, no i gdzieś tak, gdzieś to będzie troszeczkę nie tak, jakbyśmy to chcieli, żeby to było, ale wiemy, że do poprawy jest parę błędów, bo niedociągnięcia były.
Pseudoekologia. Tak.
Gdyby to nie pomoc i naszych żon, i dziewczyn z LCPR-u, ale też od burmistrza Lubniewic Sosnowskiego, no
Naszych partnerów, nie? Głównych.
Tak.
to byśmy leżeli. To tutaj wielka, wielka chwała i wdzięczność dla tych osób.
To jest potężne, pospolite ruszenie całego środowiska. Olbrzymie.
Mieliście jakiś plan, tak? Jak spotkaliście się, ja podejrzewam, że pan tutaj te dwa koła się zeszły, tak?
Oczywiście.
I wymyśliły tą imprezę. Założyliście pewien cel, jakiś target. I uważacie, że ten target został osiągnięty?
To jest początek drogi. To jest początek drogi, bo tej edukacji, tej świadomości większość społeczeństwa nie posiada, tak? Po pierwsze, nie oszukujmy się, produkt regionalny nie jest produktem tanim, tak? Tutaj uderzamy do pewnego środowiska, które chce ten produkt kupować, chce w tym uczestniczyć i chcemy po prostu pokazać, gdzie, jak i tak dalej, tak? Jak to połączyć, gdzie to dostać.
Mało tego, to jest inicjatywa oddolna. Dwa koła.
Całkowicie, całkowicie.
Siedzieliśmy tu z Danielem, kończąc ostatniego Huberta i przy tym ognisku urodził się pewien pomysł.
Pomysł, żeby to zrobić.
I zachęcam inne koła. Jeżeli macie odrobinę takiego flow, to zapraszamy do wyjścia poza szereg. Burmistrz, wojewoda, marszałek i dalej, i dalej.
Marszałek,
Naprawdę myśleliśmy, że się zderzymy z drzwiami, ale niektóre drzwi naprawdę szeroko się otworzyły i szereg, nie tylko mówimy o pieniądzach, ale o takim wsparciu merytorycznym, poklepaniu po ramieniu. Super, jestem z wami, działajcie, przychodźcie, meldujcie.
I to jest najważniejsze, bo nie ukrywamy, że trzeba było zbudować duży budżet, tak? Żeby się podzielić między różne pozycje budżetowe, które trzeba popłacić i żeby osiągnąć ten efekt. Ale budowanie tego miesiącami po prostu, układanie klocków Lego, chyba nie wiem, ja miałem może jedno takie albo dwa takie momenty, mówię, no siedzę do którejś w nocy, nie? Co to przyniesie, czy to to, czy to to. Ale później nagle coś mnie budowało i wstawałem, a na przykład żeśmy się strasznie napędzali, bo ja wstałem o 6, na przykład już byłem przy komputerze, a Daniel już o 5 mówi, co ty człowieku, już no 3 godziny na nogę, albo co ty normalnie z koksem jedziemy, nie?
My jedziemy. <laughs>
Więc, ale było coś takiego, że były jakieś momenty zawahania, ale i w zasadzie to były śladowe ilości, nie?
Tak. Nie róbcie sami, tu wsparcie.
Myśmy się napędzali non-stop i to jest fantastyczne, możemy sobie pogratulować, naprawdę.
Dokładnie.
I dziękujemy dla całego środowiska.
Gratuluję również panowie. Czapki z głów. Ja się wypowiem jako Instytut Analiz Środowiskowych, któryśmy brali udział w tej, ale od tej drugiej strony, od wystawców. I mogę śmiało powiedzieć, że jeśli myśleliście, że ta impreza będzie fajna, to byliście w błędzie. Bo ta impreza była naprawdę super. To nie było fajne, to naprawdę było super. Pomimo tak, jak tutaj było mówione, paru błędów, których żadnej takiej dużej imprezie nie da się uniknąć. To tylko głupiec może powiedzieć, że można zrobić tak i już, i już jedziemy. Ale sama inicjatywa i to, że to wymyślili myśliwi i osoby, które nie związane z łowiectwem, do tego się przyczyniły, to jest tylko wasza zasługa i myślę, że takich imprez będzie więcej. Jeszcze raz wszystkim po
Dziękuję pięknie,
Dziękujemy.
kolei naprawdę
dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
dziękuję. To był kawał dobrej roboty. Darz
Dziękujemy.
nasz bór.
Dziękuję.